Założę się, że chcesz mieć normalny poziom hemoglobiny glikowanej w ciągu najbliższych trzech do sześciu miesięcy. Jeśli to Twój cel, mogę powiedzieć, że w niektórych przypadkach jest to niemożliwe. Ale jest też dobra wiadomość. Możesz znacznie poprawić sytuację, zaczynając zmieniać dietę. W tym wideo opowiem o produktach, które warto codziennie włączać do diety. Przyjrzyjmy się siedmiu produktom, które bym dodawał do każdego posiłku. Te produkty są bogate w błonnik, zwiększają spożycie białka i mają działanie przeciwzapalne. Jeśli chcesz wiedzieć, które siedem najlepszych produktów pomoże osiągnąć normalny poziom hemoglobiny glikowanej, trafiłeś we właściwe miejsce. Zaczniemy od warzyw. Są podstawą diety, ale często brakuje ich w naszym jadłospisie. Nie wiem, czy u ciebie tak było, ale mnie to zaskakuje. Zawsze dziwi mnie, gdy ludzie dzielą warzywa na dozwolone i zabronione. Należy regularnie spożywać odpowiednią ilość określonych produktów i uprawiać sport, więcej się ruszać. Takie podejście poprawi zdrowie i kontrolę poziomu cukru. Stwierdzenie unikaj tego owocu lub warzywa brzmi atrakcyjniej i prościej, ale jest fałszywe. Nie pomoże poprawić poziomu glukozy ani hemoglobiny glikowanej. Wielu boi się owoców z powodu skoków glukozy we krwi. Jednak każdy węglowodan powoduje takie skoki i jest to normalne zjawisko. Przy cukrzycy typu dwa poziom glukozy nie obniża się z powodu insulinooporności, a przy typie jeden z powodu braku insuliny. U zdrowej osoby poziom glukozy obniża się naturalnie po posiłku. Dlatego nie warto bać się owoców. Co więcej, przy cukrzycy typu dwa owoce mogą nawet pomóc utrzymać poziom glukozy we krwi. Zawsze to tłumaczę tak. Jeśli wypijesz jeden litr napoju gazowanego, nieważne czy Coca-Coli, Fanty, Pepsi czy innego, trzeba zjeść piętnaście pomarańczy, aby uzyskać taką samą ilość cukru. Powinniśmy bać się napojów gazowanych bardziej niż owoców. Owoce nie są niebezpieczne, poprawiają zdrowie i pomagają normalizować poziom cukru dzięki wysokiej zawartości błonnika. Nie bójcie się owoców. Teraz przejdźmy do trzeciego superproduktu, roślin strączkowych. Są źródłem węglowodanów i białka, ale często są demonizowane z powodu antyodżywczych substancji. Antyodżywcze substancje to związki, które nie są wchłaniane przez jelita i po prostu są wydalane. Niektórzy twierdzą, że lektyny powodują zapalenie jelit i zwiększają ich przepuszczalność. Nie ma jednak badań naukowych łączących rośliny strączkowe ze pogorszeniem zdrowia lub chorobami przewlekłymi. Wszystkie zbadane prace pokazują pozytywny wpływ na organizm. Rośliny strączkowe zmniejszają ryzyko cukrzycy, poprawiają stan układu sercowo-naczyniowego i zmniejszają prawdopodobieństwo udaru. Przynoszą one wyłącznie korzyści dla zdrowia. Wzdęcia i gazy mogą się pojawiać, ponieważ nie każdy jelito radzi sobie z trawieniem roślin strączkowych. Niektórzy mają problemy z trawieniem, które utrudniają ich spożywanie. W takich przypadkach nie ma nic złego w ograniczeniu lub unikaniu roślin strączkowych, jeśli powodują dyskomfort. Najważniejsze to słuchać swojego organizmu i dbać o zdrowie.
Niektórzy ludzie źle tolerują rośliny strączkowe, ale twierdzenie, że wszyscy powinni je wykluczyć z diety, jest błędne. Istnieją wyraźne ograniczenia i niuanse. Orzechy często kojarzą się z utratą wagi, ale tutaj ważne jest doprecyzowanie. Opowiem o tym na przykładzie mojej niedawnej historii z pacjentem. Podczas wizyty przyszedł człowiek, który chciał schudnąć. Zaczął podjadać orzechy, słysząc w mediach społecznościowych, że są one zdrowe. Bez wątpienia orzechy są zdrowe, zwłaszcza jeśli nie są solone ani prażone. Przy zakupie zawsze zwracaj uwagę na ten ważny warunek. Pozostałe orzechy, prażone bez soli i tak dalej, również są całkowicie zdrowe. Ta osoba o tym wiedziała, ale zaczęła jeść orzechy po prostu jako przekąskę. Pomyślał, że jeśli orzechy są zdrowe, można je jeść bez ograniczeń. Jednak nie uwzględnił, że orzechy są bardzo kaloryczne i utrudniało to odchudzanie. Jeśli mówiłem, że należy spożywać około trzystu gramów surowych warzyw na posiłek, to powiem również, ile orzechów powinno się spożywać. Ważne jest kontrolowanie ilości orzechów, aby nie zakłócać procesu utraty wagi, mimo ich korzyści i wartości odżywczych. Nie jedz za dużo i nie przekraczaj normy, która wynosi około dwadzieścia do dwudziestu pięciu gramów. Jeśli uprawiasz sport, norma może być wyższa. Miej to na uwadze. Orzechy zawierają dużo tłuszczów, które są jednonienasycone i bardzo korzystne. Jednak nie oznacza to, że są mniej tłuste, dlatego ważne jest kontrolowanie porcji. Przy stosowaniu diet ograniczających ważne jest uwzględnienie dawki każdego spożywanego produktu, aby nie zaburzyć równowagi i nie zaszkodzić organizmowi. Pacjentowi nie można podawać takich samych dawek różnych leków. Przepisanie dziesięciu jednostek i osiemdziesięciu jednostek to zupełnie inne rzeczy wymagające precyzyjnego podejścia. Jeśli przepisuję metforminę, dawka może wynosić jeden gram lub trzy gramy. Dla innych leków dawkowanie będzie się różnić i jest to bardzo ważne do zapamiętania. Jak mówił Paracelsus, w dawce tkwi trucizna. W przypadku jedzenia sytuacja jest dokładnie taka sama i dawkowanie posiłków musi być ściśle dobrane. Aby osiągnąć cel z pacjentem, należy podawać dawkę jedzenia w odpowiedniej ilości, odpowiadającej wadze, wzrostowi, wiekowi i poziomowi aktywności fizycznej. Tłuszcze są ważnym elementem, a prawdopodobnie najlepszym tłuszczem jest oliwa z oliwek, którą należy stosować zgodnie z zasadą umiarkowania. Należy unikać efektu nasiąkania, gdy olej wylewa się na kanapkę tak, że zaczyna spływać po palcach i trzeba lizać ręce. Cała skóra powinna starać się używać dawki oliwy z oliwek od pięciu do dziesięciu mililitrów dziennie, włączając obiad i kolację. Często przesadzamy z olejem, dodając niepostrzeżenie dodatkowe kalorie. Oliwa z oliwek jest bardzo korzystna przy cukrzycy, ale ważne jest uważne kontrolowanie ilości. To jest bardzo, bardzo ważne dla utrzymania zdrowia i kontroli wagi. Szósty produkt, tłuste ryby. Są doskonałym źródłem białka i kwasów tłuszczowych omega trzy, korzystnych dla mózgu i zmniejszania stanów zapalnych w organizmie.
Takie ryby jak łosoś, śledź, makrela i tuńczyk to najlepsze opcje do kontroli poziomu cukru we krwi. Wystarczy je spożywać dwa razy w tygodniu. Idealna porcja tłustej ryby to około stu do stu dwudziestu gramów. Zapewniają one niezbędne białka i tłuszcze omega trzy dla utrzymania zdrowia. Teraz porozmawiajmy o siódmym produkcie – mięsie. W przypadku mięsa warto wybierać białe mięso, a nie czerwone dla lepszych korzyści zdrowotnych. To nie znaczy, że czerwone mięso jest szkodliwe, ale jego korzyści nie możemy zagwarantować w pełni, jak w przypadku białego mięsa. Czerwone mięso zaleca się spożywać nie częściej niż raz w tygodniu lub nawet raz na dwa tygodnie, ze względu na związane z nim ryzyko dla zdrowia. Czerwone mięso wiąże się z pewnymi ryzykami, na przykład zwiększeniem prawdopodobieństwa rozwoju raka jelita grubego, dlatego warto być ostrożnym. Związek między zdarzeniami nie zawsze oznacza związek przyczynowo-skutkowy. Na przykład jeśli podczas deszczu zostałeś okradziony, winny nie jest deszcz, lecz złodzieje, którzy dokonali kradzieży właśnie w tym momencie. Nie należy mylić przyczyny kradzieży z wydarzeniem deszczu, które miało miejsce jednocześnie. Jednoczesność dwóch zdarzeń nie oznacza, że jedno wywołało drugie. Istnieją inne zmienne, na przykład sposób przygotowania mięsa. Przygotowywanie mięsa na grillu, w piekarniku lub na patelni to różne procesy, które wpływają na końcowy produkt. Podczas grillowania powstają nitrozaminy, substancje, które mogą być szkodliwe. Czerwone mięso różni się od przetworzonego czerwonego mięsa, choć oba wiążą się z ryzykiem raka jelita grubego. Dla ostrożności zaleca się spożywanie czerwonego mięsa nie częściej niż raz w tygodniu lub raz na dwa tygodnie, preferując białe mięso lub jajka, które są doskonałym źródłem białka. Pomimo prób demonizowania jajek z powodu cholesterolu, umiarkowane spożycie, około dwóch jaj dziennie, nie zaszkodzi organizmowi. Zalecana ilość mięsa to około sto do stu dwudziestu gramów dziennie, podobnie jak ryby. To optymalna porcja dla zrównoważonej diety. Mam nadzieję, że to wideo było pomocne. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ściskam i życzę zdrowia.